Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Państwo Radni, Szanowni Państwo. Jako sołtys wsi Doliwo dzisiaj, korzystając z tej możliwości, chciałem Państwu podziękować za pracę na rzecz mojej wsi, w której zostało wykonane wiele za tej kadencji i poprzedniej. Tak pokrótce wymienię: na drogach gruntowych około 1000 metrów asfaltu. Na drodze, na której był asfalt już mocno sfatygowany, 1200 metrów, pokryta nowa warstwa. Z mniejszych, może nie mniejszych, z takich innych rzeczy, oświetlenie wymienione na LEDowe, gdzie w dużej części wsi w ogóle nie było już tego oświetlenia. Wiata przystankowa, z tych drobniejszych. Tablica ogłoszeniowa informacyjna. To są rzeczy, których nie było tam kilka lat temu, a zostały zrobione za poprzedniej rady i za tej rady. Także tutaj mówię, korzystając dzisiaj z okazji, chciałem podziękować Radzie, panu burmistrzowi i wszystkim państwu, którzy działali na rzecz gminy i miasta Mordy, za te inwestycje, szczególnie w mojej wsi Doliwo. Jako ja, sołtys wsi i mieszkańcy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.